Cześć, witajcie na kanale Galaxy Ozzy. Przyszła do mnie jakaś lista i nie wiem, czy to nie lista.
Jaka lista? List na urodziny. Kartka na urodziny z pieniędzmi.
No, karta. No.
O.
Nie, bo już... O, dziękuję. Już rozbrajam to. Nie chodzi mi o rozbrajanie bomby, tylko o, o otwarcie, o, pocztówki.
Nie tak, odwróć nóż w drugą stronę.
Nie. Ale fajne.
O, wow!
O. O ja. A ile?
dwadzieścia dolarów yy, kanadyjskich. I zdjęcie cioci.
O ja. Ale fajnie. Tylko jak to teraz...
A tu jest chyba taki ten plasterek, poczekaj.
O.
I tu.
O, ma oraz hajsy.
Wielki, wielki.
Dużo zdrowia, radości, samych piątek w szkole i celnego strzelania życzy ciocia, wujek Andrzej, Iwona.
O, i tu.
Mm-hmm.
Brawo, ale piękna kartka z Marvela.
Ale fajnie.
Mhm.
O, tak. Mam dwadzieścia.